Siemano widzowie! Jak już wiecie po miniaturce, co będziemy robić. No siema! <laughs>
Cześć! Czemu?
Robimy wyścigi.
Siema!
Robimy wyścigi na szybko, kto pierwszy ruszy?
Dawaj!
No?
To trąb.
3, 4. <laughs> Siema widzowie! Co?
To.
A nie mówiłem do ciebie, tylko do widzów. Muszę powiedzieć, co będzie dzisiaj w filmie. <laughs> Albo ty powiedz. Zdejmij, zgaś.
Dzisiaj zmodyfikujemy auto.
Do końca.
Tak, czyli...
Widzowie, tata młodego przyjedzie zaraz tu takim ciągnikiem, że rozerwiemy samochód.
Tak. Tak.
Patrzcie teraz, jak się fajnie wchodzi.
Daj się karnąć.
Wchodzi się w A!
Tylko czekaj, odjadą.
Klas.
I klasa, można jechać.
Widzowie, dzięki takiej modyfikacji możecie zaoszczędzić około 2 sekundy czasu. <laughs> Nie trzeba już drzwi otwierać.
No i klasa, wchodzisz, wychodzisz.
Ale zobacz, bo teraz jak na przykład z zakupów wyjdziesz, będziesz miał dwie siatki zakupów, to sobie od razu stawiasz.
No patrz, ja to zademonstruję nawet. No poczekaj.
O. Czekaj, młody.
Patrz. Przykładowo masz dwie siatki z zakupami, wchodzisz sobie normalnie. Cyk, ładujesz na siedzenie okno.
Nawet nie trzeba gasić, bo to jest samochód, którego się nie kradnie.
No, można go lekko ubawić.
Bo to jest wersja indywidualna. <laughs> Hej! Rozpęd i w drzewo!
Dawaj do tyłu jeszcze, dawaj.
Dawaj!
Jeszcze!
Dawaj jeszcze, jeszcze,
Jeszcze!
Dobra.
jeszcze, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę. Dobra, bo szyba pęknie.
Ej, dobra, starczy.
Ale nie, ty, bo liny są w bagażniku.
<laughs>
Dawid, dopiek do przodu, bo jest lina w bagażniku.
To daj do przodu.
Czekaj, dobra. Jeszcze trochę. Jedź do przodu, śmiało.
O, już się kopci.
To już się dymi.
Dobra, zgaś go.
Dobra, stoi, no dobra.
No dobra.
Tylko kurde, nie wzięli do
I co, tu za drzewem od razu?
Może się cofnąć.
A, faktycznie by się coś przydało. To jak obstawiasz, co się stanie?
Co się stanie? Pierw pójdzie cały przód.
<laughs>
Dupa zostanie.
Też mi się tak wydaje. No tyłu, no... Nie wyrwie tyłu w życiu.
Kto siedzi w środku?
Albo po prostu przód podniesie do góry i zrobi taki, wiesz.
Kurde, ja przejdzie mi tym wolę.
A ja wykopię dziurę taką pod same oś.
Masz coś?
Dobra, widzowie, co obstawiacie, co się stanie? Zaraz, jeszcze parę sekund i...
Dowiecie się już za kilka sekund.
O kurde!
Targało zderza.
Ej!
Wytargało, ale rozerwało.
No.
Rozerwało go jak... Chłopie, wytargało.
Ja pierdzielę, to nawet nie zakopał się.
No nie. Dobra, no.
Ale szyba poszła.
Patrz, jak się tył wgniótł.
Jo!
Ja!
Ale zobacz, prawa szyba została.
No.
Jak tu szyba strzeliła.
Jezus.
Ja!
Ej, ciekawe.
Spokojnie, widzowie, później to na ten, wysprzątamy. <laughs>
Zapinamy go w koło.
Ty, a tu nic się na razie jeszcze nie stało.
Ja!
W koło tutaj? O kurde. Nie rozerwie chyba. Chociaż ja sobie odsunę się dalej.
Trzy kroczki dalej.
O kurde. <laughs> Ja się chowam zakładem. Tu jestem ciekawy, co się stanie. Ale wiesz co, ten samochód już stąd nie pojedzie.
Wiesz, oni mają jeszcze takie coś jak przyczepy.
Samochód zostaje. Patrz, ja pierdzielę.
Przedłużamy wersję.
O, <laughs> ja! Ja pierdzielę!
Patrz, drzewo się buja. Teraz rozpędu będzie.
Ja, no nie no.
Ja!
O kurde!
O, jaką dziurę tam było. Widzowie, mamy przedłużoną wersję.
To jest wersja long. O kurde! O! O!
O, ale siad! Ale siad!
Trzymać trzyma! O kurde, bolida by się zakopało.
Yes!
Jo. Jak takie coś nie daje rady, to ja nie wiem.
Nie da się rozerwać cinkusia.
Jakby ktoś pytał, czy da się rozerwać auto.
To ciężki te... O kurde. Uuuu. Zaraz się obali.
To jest jeszcze jeden auto?
Ja. Ale to jest moc.
Czyli rama była dobra.
Był dobry, można go jeszcze sprzedać, bo nie zardzewiały był.
Nie.
Ło.
W taki sposób jak zapięliśmy nie ma szans.
Nie, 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 coś, to on jest akurat w najsilniejszych miejscach.
No. Jasne,
Nie ma takiej opcji.
Nie da się.
Zapniemy go wyżej.
A jakby go tu na belkach zapiąć, nie?
Tak, na tej wyżej go zapniemy.
Mówię ci, że to
Tu nad tym, nad zegarami.
jest blaszysko, to trzyma.
Ciekawe, czy odpali, czekaj.
Czy...
Ciekawe, czy odpali.
<laughs> Ale w sumie ciekawe, czy odpali.
Ty, zobacz go, czy odpali, tak.
Odpali, bez problemu.
No, jest...
Śmiga fura jak nowa.
Nie.
Ej, Dawid, jedziesz z nim do domu.
Przyjedzie ta do domu. Ty, zostawimy go tak, do domu przyjedzie tak.
Zrobiliśmy tylko wersję long.
No.
<laughs>
Dobra, dobra, zgaś, bo szkoda auta.
Bo jak tu go zapniemy, to...
O kurde! Ale go przedłużyło. Widzowie, jak widzicie, to jest koniec samochodu, już nic więcej się nie zrobi.
Uuu! Ja, szyba wypadła! Patrz, jeszcze dobra jest! <laughs> Do sprzedania jeszcze pójdzie.
No, do Żyda pójdzie.
Jak?
Poczekaj.
Czekaj, bo uszczelki.
Tak się demontuje szyby.
Jak szybko?
Dobra, weź ją.
Czekaj. Uważaj, uważaj, wody. Trzymaj ją tam.
Dobra, uszczelka zostaje.
Dobra szyba jest.
Praszywo, widzowie!
Jakby ktoś nie wiedział, jak demontować szyby, to już wiecie. Mocny traktor, dwie liny, no i samochód jakiś. <laughs> Obalimy go!
Chyba nie.
O kurde.
Chyba to są inne zamiary.
O cholera. Teraz pójdzie na dach chyba. Ja!
Patrz na kierownicę.
Przecież ten samochód jest... To nie jest samochód. Ja pierdzielę. Jest katalizator?
Stawiamy go na koła. Nie ma.
To są normalnie papiery.
Patrz!
Zobacz, dziadek płakał.
Zobacz, płakał jak...
Reklamacja.
Wstanie.
Już jest.
Nie.
Wygląda jak Clio, nie?
Ty, podobnie. Dawid, zobacz, czy pali.
<laughs>
Ale jakie rozciągnięte jest.
Ty, ale bardziej taki jest opływowy.
Kurde, nie wziąłem żadnych kluczy. Ten akumulator by mu wykręcił.
A iskra poszła przed chwilą.
No, iskry się waliły jak skurwysyn.
To już Dawid jest po mszy.
Co, nie odpali już?
Czekaj.
Nie ściągnie się klemy?
Zalał się pewnie.
Pali.
Ale normalnie kręci.
Już aby go teraz otworzył, to...
Co?
I jechać tak do domu.
Nie, bo benzyna się przelała chyba.
No dobra, zostaw tak.
To Dawid trochę pociągnie. Ty, zapali, bo pociągnie.
Zapalił.
Dobra, i Dawid, jedziesz tak na chatę teraz.
No. <laughs>
Oczywiście.
Jakby zapalił, to byśmy jeszcze nim przejechali.
Nie no, jakby zapalił, to jedziemy nim.
No jak? No przecież w dobrym stanie jest. Ale niziutki się zrobił.
No.
Patrz.
Patrz.
Zapali.
Ty, Dawid, jedź!
Zapalił. Dobra, jedź ta teraz. Zgaś go teraz, zgaś.
Ty, może jakiś koncert samochodowy by wykupił takie, wiesz, prawa do tego wozu.
Ja! A my to załadowali do bagażnika wszystko, po co?
Super krzywo.
To jest niesamowite, nie?
No.
Za chwilę tu ta lina przeżnie.
To jest niemożliwe. Szyba poszła.
No. Jeszcze takiego crash testu chyba nie widziałem, nie?
I no nie chłopie.
Teraz to jest ten samochód dla osób niskorosłych.
No.
Ale zobacz, jaki długi jest teraz ten odcinku.
Już chyba go nie scholujemy.
Holujemy.
Co?
Normalnie będzie się wróg, ale będzie jakoś tam szło. Zawleczemy go.
O! O! Ja pierdzielę. Idzie, idzie! Już go nie zawleczemy.
Teraz to już chyba nie.
<laughs> Jeszcze jeden strzał i leci przód.
O, rozerwie.
Idzie. O, poszedł. Ja co to się stało? I co ja powiem, jak będę na złom oddawał? Ech.
Nie.
No i to by było na tyle.
No, to chyba więcej już... <laughs>
To teraz na koła trzeba by to postawić, nie?
Więcej z tego nie zostanie.
Jacek na koła i do...
Patrz, wyrwało próg.
Na koła i do domu, no rozerwało go, ale tu widzisz był robiony. Jednak trochę dziadek przyświrował, że był
Tak. Że taki idealny, nie?
taki.
Ja tu go żrerdza.
Go.
Słuchaj, coś się urwać udało, także...
A ty się zmęczyłeś, jakbyś go sam ciągnął.
Kurwa, się cię zgrzał, nie wiem.
<laughs>
<laughs> Patrz.
O kurde.
Łośki poszły, już nie pojedzie taniej.
No. <laughs>
Nie.
Czyli w tamtym ci
Chyba się lekko domyśliliśmy.
Czyli trzeba by go chyba na jaką przyczepę albo co?
No, tylko.
Raczej go już nie scholujemy.
Chyba go nawet nikt nie zabierze stąd.
No nie.
<laughs>
Akumulatora też nie wezmą.
Nie no, tura i go załadujemy na ten, na przyczepę.